Chcesz być dobrym menedżerem? Musisz zdobyć umiejętność właściwej separacji spraw zawodowych od otoczenia. Nie jest to łatwe, zwłaszcza kiedy rzecz dotyczy kwestii politycznych czy światopoglądowych. Ale kiedy dopuścimy do tego, żeby na nasze relacje w pracy zaczęły wpływać niezawodowe emocje, to nie tylko możemy utracić kontrolę nad zespołem, ale i nad sobą. Oto przypadek pewnego kupca z działu zakupów. W dziale zakupów jednej z firm na stanowisku wiodącego kupca pracował Adam, osoba o bardzo wyrazistych poglądach politycznych. Przy czym problemem nie był sam fakt, iż te poglądy były w zasadniczej mniejszości i prawie nikt w dziale ich nie podzielał. Problem stanowiła potrzeba Adama do nieustannego ich wypowiadania oraz prowokowania dyskusji politycznych przy absolutnym przekonaniu o słuszności swojego zdania. Ton argumentów Adama był arbitralny, niedopuszczający żadnego słowa sprzeciwu, złośliwy, a nawet obraźliwy wobec oponentów. W ogólności często jest tak, że jeżeli nawet jakaś osoba w grupie ma zdecydowanie inny pogląd niż reszta, ale ma do tego dystans, traktuje sprawy z lekkim humorem, rozumie wieloznaczność interpretacji i odcieni danego problemu, to generalnie nie wpływa to na jakieś negatywne postrzeganie tej osoby. W naszym przypadku jednak postawa kupca była zero-jedynkowa, nawet misyjna. Nie tylko wyrażał swoje często kontrowersyjne poglądy, ale wręcz wymagał, aby inni bezkrytycznie je podzielali. W efekcie Adam oczywiście nie był lubiany przez zespół, a pomijając tych, którzy ciągle starali się z nim dyskutować, pracownicy wyraźnie się od niego izolowali. Co ciekawe jednak nasz kupiec prezentował zupełnie inny obraz w stosunkach biznesowych. Był świetnym negocjatorem, potrafiącym znaleźć niebanalne, nieoczywiste, ale zadowalające obie strony rozwiązania. Doskonale znał rynek dostawców w swojej kategorii, był poważany w środowisku i uchodził zupełnie słusznie za bardzo dobrego specjalistę. Pewnej wiosny nasz kraj znalazł się w ogniu kampanii wyborczej, co oczywiście spowodowało, iż temperatura sporu i dyskusji z udziałem naszego bohatera stała się więcej niż gorąca. Praktycznie codziennie w zespole dochodziło do spięć i kłótni, ponieważ część współpracowników nie zamierzała Adamowi odpuszczać. Okres ten był także czasem oceny rocznej. I szef działu zakupów w procesie oceny Adama wystawił mu maksymalnie niską notę, zwłaszcza w obszarze relacji ze współpracownikami i przełożonymi. Ponieważ wynik tej oceny bezpośrednio przekładał się na podwyżki, nasz bohater został pozbawiony dużej jej części. W efekcie poczuł się obrażony i, mówiąc kolokwialnie, rzucił papierami. Przed odejściem z firmy napisał jednak jeszcze pismo do zarządu, w którym zarzucił szefowi działu niesprawiedliwe traktowanie na tle politycznym. Skarga ta, plus fakt, że mimo wszystko z firmy odszedł jeden z kluczowych pracowników, nie wyszła na dobre menadżerowi, który wkrótce również stracił swoje stanowisko.
Adam zatrudnił się u konkurencji, gdzie jego pozycja zawodowa stała się nawet silniejsza. Bynajmniej jednak nie z przyczyn politycznych, bo zarówno szef działu w drugiej firmie, jak i większość współpracowników była w bardzo podobnej opozycji poglądowej, co w firmie pierwszej. Różnica polegała jednak na tym, że przełożony na postawę kupca reagował w zupełnie inny sposób. Po pierwsze, menedżer ten postanowił maksymalnie ograniczyć kontakty naszego bohatera ze współpracownikami. Kupiec większość czasu spędzał albo w terenie, albo pracował zdalnie. Podczas dni biurowych nie miał już czasu na dyskusje pozazawodowe, ponieważ z gruntu rzeczy jego plan był dość napięty. Przełożony ponadto starał się ucinać w zarodku spory na tle politycznym, często dość ostro upominając naszego bohatera. Ale w odróżnieniu od emocjonalnie zaangażowanego menedżera w firmie pierwszej, traktował swojego podwładnego maksymalnie obiektywnie. Ocena pracy dotyczyła w zasadzie wyłącznie kompetencji i zachowań zawodowych, co do których z reguły nie było żadnych zastrzeżeń. Wręcz przeciwnie, nasz kupiec był niewątpliwą gwiazdą, mającą realny i mierzalny wpływ na wyniki finansowe firmy. Przełożony kupca stał po przeciwnej stronie politycznych sympatii naszego bohatera, co zresztą jasno mu wyłożył, podkreślając jednocześnie, że poglądy te są mu zupełnie obojętne, o ile nie wpłyną na efekty pracy kupca i efekty pracy działu. Ponieważ jednak menedżer aktywnie kontrolował relacje kupca z zespołem, to do żadnych ekscesów praktycznie nie dochodziło. O dziwo, twarda postawa przełożonego nie wpłynęła na jego postrzeganie przez pracownika. Adam wypowiadał się o swoim szefie z najwyższym szacunkiem i uważał go za jednego z najlepszych, z jakim kiedykolwiek zdarzyło mu się pracować. Umiejętność pragmatycznego rozgraniczenia spraw zawodowych od światopoglądowych może być bardzo trudna, ale w dużym stopniu to właśnie definiuje profesjonalizm i klasę menedżera. Od jednego z takich menedżerów usłyszałem kiedyś powiedzenie, że on sam nigdy nie ocenia poglądu swoich pracowników. On stara się te poglądy zrozumieć. Odebrałem to zdanie jako jedno z najważniejszych, jakie słyszałem i przez wiele lat starałem się postępować właśnie według tej prostej, ale uważam szalenie mądrej wskazówki. Od tego czasu w zasadzie nie miałem żadnych problemów z zarządzaniem osobami o najprzeróżniejszych przekonaniach czy poglądach. A czy wy uważacie, że różnice światopoglądowe lub polityczne mogą mieć wpływ na sprawy zawodowe? Czy macie jakieś własne metody zarządzania pracownikami na przeciwległych biegunach politycznych? A może w ogóle kontrola tego rodzaju rzeczy nie ma sensu i należy pozostawić sprawy własnemu biegowi? Dajcie znać w komentarzach. Zapraszam na kolejne odcinki podcastu Jak być dobrym menedżerem.